tysiąc trzydzieści trzy rywal. Jeżeli wygram, kurczę, myślałem, że wbiję ten tysiąc. Dobra, słuchajcie, wygrywamy szybko, bo ja też nie mam jakoś mega... Nie no, co ty, ziutek? No, nie wygrałem szybko, bo nie dostałem punktów za to. A plan jest taki, żeby dobić do tysiąca. Fajnie by było dostać takiego pacjenta, za którego szesnaście punktów rankingowych bym dostał. Za tego jak wygram tylko osiem. Lonia nie chce ustawiać, żeby dawało lepszych, bo yy, założenie tego speedruna jest takie, że mam grać z zawodnikami właśnie na takim poziomie, a nie innym. Tylko czemu kolega drogi po skoczek F trzy tak długo myśli? Mamy partię włoską, finalnie mamy partię włoską, goniec C cztery. Ja już to wiele razy mówiłem, nie jestem ekspertem w tym debiucie, bo ja gram partię hiszpańską zasadniczo, ale publika domagała się partii włoskiej, no to gramy partię włoską. D pięć w tym momencie musi być przedwczesne. Rywal jeszcze nie ma figur y, uzbrojonych, więc to nie może być dobre. I gdybym grał partię włoską, to bym bardzo precyzyjnie wiedział, jak to teraz wykorzystywać. Nie gram partii włoskiej, więc jest gorzej, ale roszada wygląda bardzo dobrze. I potem wieża E jeden z naciskiem na pionka E pięć. Nie zdziwiłbym się, jakby takie brzydkie rzeczy jak skoczek G pięć ym, tutaj wchodziło. Skoczek F siedem, potem król F siedem, hetman F trzy, czyli trochę motyw z ataku yy, smażonej wątróbki, fried liver attack. Yy, natomiast chyba to jest jeszcze niepotrzebne. Myślę, że roszadka. Loniak mówi, że włoska nudy, szkocka, ewentualnie gambit szkocki, ewentualnie gambit Evansa. To ja ci powiem, szkocka nudna, gambit szkocki nudny, ewentualnie gambit Evansa nudny. Jak już grać, to gambit belgradzki. W ogóle o czym jest dyskusja. Dobra. Wieża E jeden z następnym D cztery i próbujemy partię, pozycję otworzyć.
Skoczek B sześć. Goniec B pięć wygląda naturalnie, ale goniec B trzy wygląda też znakomicie, ponieważ król tutaj do roszady nigdy yy, no nie dotrwa do roszady, więc nie, nie, nie dobije się do tej roszady. A jeszcze jest bardzo fajny motyw taktyczny, w który myślę, że może wpaść. Goniec G cztery, skoczek bije E pięć. Nie, nie doszło do tego. A pięć, no tak. Próba złapania gońca. Normalnie bym nie chciał grać takiego ruchu jak A trzy, A cztery. Pytanie, czy, czy jest jakaś droga, żeby do tego nie doprowadzić. Jest skoczek H cztery, skoczek na bandę z taką pułapeczką w stylu hetman H pięć. Tylko że jak zagra G sześć, to w sumie niewiele tam osiągnąłem. Myślę, że w drodze wyjątku A trzy mogę zagrać, bo w sumie on tym ruchem A pięć wiele nie zyskuje, ja tym A trzy jakoś tam gońca przedłużam. Pozycja przed tymi ruchami była dla mnie dobra, no a on nadal nie rozwiązał swoich problemów, czyli po prostu brak możliwości zrobienia roszady krótkiej i groźba moja pozycyjna w postaci D cztery, żeby pozycję otworzyć. Trochę nie mamy, wiesz, jak się rzucić na te białe pola, bo ja nie bardzo widzę czym, jakim materiałem mam to atakować. Jak nie mam figur przygotowanych, no to co się będę rzucał na przeciwnika? Bez sensu. Trzeba mieć wojsko przygotowane. Teraz mógłbym rozważyć skoczek H cztery i skoczek G sześć, ale to mi się wydaje skrajnie niepozycyjne i niepoważne przez to. Chciałbym przylutować na E pięć, ale nigdy nie widziałem dobrego momentu. Może tam był jakiś moment po A pięć od razu, ale, ale to też tak nie do końca. Tu D cztery mnie kusi, ale goniec G cztery może być mocną kontrą. I na D bije E pięć, hetman D jeden, wieża D jeden, skoczek E pięć. To mi się nagle nie zaczyna, zaczyna nie podobać. Ym, D cztery, goniec G cztery, H trzy mam, goniec F trzy, hetman F trzy, no ale to skoczek D cztery. A tu jest kop na koniec. Chyba tu jest kop na koniec. Jeszcze raz, D cztery, goniec G cztery, H trzy, yy, goniec F trzy, hetman F trzy, skoczek D cztery i wieża bije E pięć. F bije E pięć, hetman F siedem mat. Yy... Po wieża E pięć on ma jeszcze goniec E siedem. Wisi mi hetman, wisi mi wieża. Nie uratuję tego. Hetman E cztery. F bije E pięć, hetman G sześć. Król D siedem ucieka. To nie działa.
To co, H trzy taka profilaktyka? Żeby goniec na G cztery nie stanął po prostu? I potem D cztery nie ma obrony? Skoczek C trzy, żeby więcej figur było w akcji? Atakujemy większą liczbą figur. Wracamy do zasad. To jeszcze nie był ten moment. G pięć. No miało być szybkie zwycięstwo, no ale to co mam, wiesz, szybko to ja mogę przegrać co najwyżej. Teraz D cztery, teraz D cztery musi już przejść. Jeszcze w ogóle ciekawe było, goniec bije G pięć, F bije G pięć, skoczek E pięć. I po prostu walczymy ostro. Ofiarujemy figury za to, żeby rywala pokarać. Ale myślę, że to taka idea też jest w porządku. G cztery. Boga w sercu nie ma. No, niestety po D bije E pięć, gdyby to było tylko G F, E bije F, to jeszcze by było w porządku. Ja tu nie wiem, czy ja tu nie podstawiłem pionka po prostu, wiecie? Bo się z wami przekomarzam. Bo po D E, przecież on hetman D jeden może zbić. Skoczek D jeden, G B F trzy, tam E B F sześć jakoś atakuje, ale trochę mało tego. Królem ucieknie. Chociaż tam też goniec G pięć mam duży atak cały czas. Bez figury tak grać? G F, E F. Król D osiem, goniec G pięć. Grozi F siedem, goniec F pięć, F siedem szach. Dobra, spróbujmy. Wierzę w to. Nie wiem czemu, ale w to wierzę. <clears throat> Może niesłusznie. Czyli rozwijamy inicjatywę mając figurę mniej. To nie, już nie takie oczywiste szachy. A, oddał figurę. No to ja tę figurę mogę chyba tutaj skonsumować grzecznie. Mogę zbić, a mogę jeszcze wprowadzić gońca, żeby ta napaść była mocniejsza.
Dzięki za suba, szkoda, że tylko na YouTubie. Ale też bardzo, bardzo doceniam. Suby na YouTubie ostatnio e, bardzo mi na tym zależy, także, także bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu, że, że subek na YouTubie wleciał. No widzicie, do odważnych świat należy, jak się okazuje, bo ta ofiara może nie do końca była taka oczywista i poprawna, ale rywal nie wiedział, jak się bronić. To też jest bardzo ważna e, informacja, że atakować jest dużo trudniej niż się bronić. Czyli po prostu rywal tutaj... Mm, no, oj, przede wszystkim rywal nie widzi, że wieżę podstawia. Czyli nie patrzy na całą szachownicę. Kolejny błąd pod, podstawowy. Yy, błąd, błąd zawodnika na tym poziomie. Grozi w ogóle goniec F siedem. Forsujemy odejście królem i hetmanujemy pionka. Czy po prostu promujemy pionka. Propozycja remisu padła, słuchajcie. Wziąć czy nie wziąć? Odrzucam. Chyba trzeba będzie kończyć. Ale nie dobiję do tysiąca. Dobra, matowanko szybkie. Proszę o pięć minut. Kiwa, że nie. Dobra, wygrałem. To tylko szybka przestawianka tutaj. D pięć za szybko. Roszadka poszła. F sześć tragedia w ogóle, nie? To się po poosłabiał e, bardzo mocno. No i cały czas przez tę przekątną cierpiał. I tych motywów taktycznych na pewno było więcej, ale jakoś tak nie miałem weny do uderzenia. Skoczek H cztery tu było ciekawe też z planem wejścia na G sześć. No ale dobra, no przygotowanie do uderzenia. I ty, Krucek, prosiłeś, żebym policzył co? Skoczek H cztery i co? Hetman E trzy? Nie rozumiem potem. Nie rozumiem w ogóle. Skoczek H cztery, hetman E trzy? Jak, jakim cudem? Jak ty chcesz to ustawić? Hetman D trzy po G cztery. Ciekawe, no. W ogóle na to nie spoglądałem. G F, hetman G sześć, król D siedem. To wygląda, wygląda kończąco. Tylko jaki ruch teraz? Hetman F siedem to hetman E siedem, nie?
Nie bardzo. D B E pięć, no może, ale to wiesz. Nie, w ogóle na to nie patrzyłem. Możliwe, że D B E pięć, no. I wieża D jeden. Pewnie tak, no. Można jeszcze pewnie walczyć, ale to już taka nie wiadomo, co jest ta walka. Dobra, szybko ostatnia partia. Wygrywam to w trzy minuty i, i kończymy temat. Caro-Kann. Ja lubię przepychanego Caro-Kanna. I zobaczymy. Atakujemy te lekkie figury, ale to jest wszystko teoria, tak można grać. Więc tu, tu na razie gra dobr-, dobrze bardzo. Co mam tłumaczyć? No, po E pięć C pięć jest jednym z głównych ruchów obok gońca F pięć, tak? Więc to jest... To, czarne próbują poderwać centrum. D bije C pięć, E sześć, no i można tak grać, chodzi o to, żeby pionka odbić. A trzy, ja tego pionka pogodziłem się z jego stratą, mam jakiś tam wariant przygotowany. Generalnie chcę zagrać B cztery, ale przed tym jeszcze wyprowadzam skoczka, żeby po prostu tutaj wszystko się ładnie broniło, nie zapominam o rozwoju. Skoczek C sześć, B cztery, no i rywal zgłupiał po prostu, zaofiarował skoczka po prostu za nic. I tu myślę, że C trzy będzie dobrym sposobem. Wyganiamy gońca rywala. Za chwilę goniec D trzy. Roszatka. No i tyle, i do przodu. Tu pozwolicie, że spróbuję to szybciej już wygrać. Dobra. Motywy taktyczne się kłaniają przeciwnikowi. Teraz chcę dać mata na F osiem. Nadal. Właśnie chodzi o to, że ci słabi zawodnicy, w sensie na takim poziomie, oni tego czasu do namysłu w ogóle nie wykorzystują. Ten jak na złość wykorzysta.
Dobra, udało się. tysiąc trzy, przebiłem e, magiczną barierę tysiąca punktów. Analiza będzie krótka i treściwa. To jest wszystko normalna teoria. C pięć jeden z dwóch głównych ruchów. Zbiłem E sześć, normalne, żeby odbić pionka na C pięć. Tam po B cztery jakieś byłoby pewnie A pięć, zupełnie niepotrzebne chaosy. Jakieś takie tutaj chyba bicie, bicie B sześć, to poderwał, porozrywałby mi te pionki, zbiłby na B cztery, bez sensu. A trzy gramy. Za chwilę plan jest taki, żeby zagrać B cztery i gońca na B dwa często się wyprowadza i figury w ten sposób. No i tutaj jest głupio, no powinien był zejść gońcem na B sześć, skoczek E siedem i gramy w szachy. Ym, tutaj jest głupio, podwójnie podstawił gońca, zaprosił hetmana mojego do ataku, no i stwierdził, że to już jest wystarczająco dużo. Ym, ja się będę żegnał, moi drodzy. Zapraszam wszystkich jeszcze raz do tego fantastycznego Celestynowa, o którym nikt nie słyszał, ale ja tam będę grał najprawdopodobniej. Zapraszam oczywiście nas do sklepu. Z dzisiaj z promką dwadzieścia pięć procent. Widziałem, że ktoś tam wchodził dzisiaj. Jakiegoś mailika dostałem, także zachęcam do skorzystania z oferty. I oczywiście YouTube i nowości. Nowości na YouTubie. I jeszcze speedrun, gdzie wszystkie odcinki z tego speedruna są na YouTubie później wrzucane. Trzymajcie się ciepło, ja się żegnam i pozdrawiam serdecznie. Buziaki.